W Stambule nie ludzie rządzą miastem, a koty. I to nie jest żart. Dzisiaj opowiem Ci o dziesięciu rzeczach, które mogą zaskoczyć Ciebie jako turystę w Stambule. I nawet jeżeli o większości z tych rzeczy wiesz, to skala niektórych z nich może Cię naprawdę zszokować. Pierwsza rzecz to tłumy. I zapewne jak wybieracie się do Stambułu, to wiecie, że Stambuł to ogromne miasto z populacją liczącą prawie szesnaście milionów mieszkańców. Jednak mimo wszystko tłumy, jakie są na ulicach, w komunikacji miejskiej, mogą naprawdę Was zszokować. I nawet pomijając sam Sultanahmet, który jest turystyczny i tam jest bardzo dużo turystów, to nawet jeżeli wyjdziecie po to, poza tą najbardziej turystyczną część miasta, to wciąż możecie być zszokowani, że tak naprawdę wszędzie są tłumy, wszędzie są ludzie, komunikacja miejska jest zatłoczona, szczególnie w godzinach szczytu, także to jest coś, co naprawdę wielu turystów może zaskoczyć, także bądźcie na to przygotowani. I oczywiście jak zwykle unikajcie używania komunikacji miejskiej w godzinach szczytu. Druga sprawa, skoro już jesteśmy przy komunikacji miejskiej, to to, co może zaskoczyć Was, turystów, to to, że nie wszyscy w komunikacji miejskiej, szczególnie w metrze, dają pierwszeństwo pasażerom, którzy wysiadają, ponieważ zdarzają się sytuacje, że po prostu kiedy podjedzie metro i otwierają się drzwi, to nie wszyscy czekają, aż pasażerowie wysiądą z metra, a tak zazwyczaj jest, że wysiadający mają pierwszeństwo, tylko po prostu są ludzie, którzy od razu pchają się do środka, co może być i szokujące, i irytujące. I nie mówię, że cały czas tak jest, bo jest wiele osób, tak naprawdę jest, jest wiele, większość osób, które faktycznie czekają tak, jak powinno być, ale takie sytuacje właśnie wpychania się do komunikacji miejskiej i nie dawania pierwszeństwa wysiadającym zdarzają się też. Także to nie jest nic nadzwyczajnego. Numer trzy to hałas. Stambuł jest bardzo głośnym miastem i powiem Wam, że kiedyś właśnie nagrywałam wiadomość głosową do mojej przyjaciółki i ona, ona mi później powiedziała: wiesz co, Malwina, zapomniałam, jak Stambuł potrafi być głośny. I to prawdopodobnie też zwróci Waszą uwagę, że nie tylko samochody, klaksony, ale też na przykład tu ktoś, pan od sprzedaży simitów coś krzyczy, pan od kukurydzy. Jeżeli jesteście w turystycznej części miasta, to na przykład w Eminonu, to zaraz ktoś będzie krzyczał, że Bosforus Tour, zaraz ktoś i będzie Was namawiał na wycieczkę, jacyś prywatni przewoźnicy. Albo ktoś będzie chciał sprzedać jakieś inne wycieczki, tu zaczepi Was jakiś przewodnik, tu jakiś hałas, tu tak jak mówię, ktoś coś krzyczy. No i oczywiście niekończące się wieczne remonty w Stambule. To też generuje dodatkowy hałas, także bądźcie na to gotowi, bo gdziekolwiek praktycznie nie, w wielu miejscach, w których będziecie, będziecie słyszeć jakieś konstrukcje, spawanie, yy, burzenie <laughs> budynków i wszystkie te inne, yy, inne hałasy związane z remontami. Także bądźcie na to gotowi. Numer cztery to koty. I wiem, że wielu z Was wie, że Stambuł to miasto kotów i że koty tutaj są naprawdę wszędzie. Natomiast co mam na myśli mówiąc wszędzie? Bo czasami ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że na przykład nie tylko koty spacerują sobie po ulicach i że wszędzie widzimy tutaj jakąś miskę z jedzeniem dla kota albo te takie małe domki dla kotów, ale koty są też w sklepach. Na przykład jeżeli wejdziecie, nie wiem, do, do Rossmanna czy do Gratisa, to bardzo prawdopodobne, że gdzieś właśnie tam będzie sobie leżał jakiś kot, albo jak wejdziecie na przykład do jakiegoś sklepu, powiedzmy do Kotona, czy tam do L C Waikiki, to gdzieś na ciuchach bardzo możliwe, że będzie sobie leżał kot. Ostatnio właśnie też widziałam kota w Migrosie. Czy na przykład y, chcecie przejść do metra i chcecie się odbić kartą Istanbul Card, a tutaj przy czytniku będzie sobie spał kot. I oczywiście jak będziecie w restauracjach, to koty będą też w restauracjach czy w kawiarniach, także to musicie, musicie też pamiętać o tym, że to jest tutaj jak najbardziej normalne. Numer pięć. Brak przestrzegania zasad ruchu drogowego i to jest, to dotyczy się nie tylko Stambułu, ale całej Turcji. Wiem, że dużo się o tym mówi, ale myślę, że wciąż trzeba o tym przypominać, szczególnie turystom, którzy nie są przyzwyczajeni do tego, że czasami, jeżeli my mamy zielone światło i możemy przechodzić przez ulicę, to nie znaczy, że jest to na sto procent bezpieczne. Niestety Turcy z przestrzeganiem zasad ruchu drogowego są trochę na bakier i trzeba być zawsze ostrożnym. Jeżeli będziecie w takich bardzo turystycznych miejscach, to prawdopodobnie będziecie szli za tłumem na pasach, ale też zauważycie, że czasami Turcy nie czekają na y, światło, aż się zmieni na zielony, tylko po prostu przechodzą przez ulicę. Nie, nie róbcie tego. Też zauważycie, że przechodzą w jakichś niedozwolonych miejscach, albo że samochody przejeżdżają na czerwonym świetle, albo jeżeli macie, albo że motory jeżdżą po chodniku, albo jest droga jednokierunkowa i nagle z przeciwnej strony jedzie jakiś motor, także jeżeli jesteście w Stambule czy w ogóle w Turcji, to pamiętajcie o tym, że nawet jeśli macie czerwone, nawet jeżeli macie zielone światło, to zanim wejdziecie na jezdnię, rozejrzyjcie się jeszcze raz, czy faktycznie możecie przejść przez ulicę. Numer sześć to jest topografia Stambułu i myślę, że to, co wielu turystów może zaskoczyć, to to, jak bardzo często będziecie musieli spacerować pod górkę i jak często po prostu do zabytków jest y, jest trasa, która prowadzi góra-dół, góra-dół, bo taki już jest Stambuł. I o ile okolice placu Sultan Ahmed, no to to jest w miarę równo, ale na przykład jeżeli będziecie chcieli już iść do Küçük Aya Sofia, czyli do małej Hagi Sofii, no to już będziecie musieli zejść trochę w dół. Albo na przykład, czy będziecie chcieli iść do meczetu Sulejmana, to już trochę będziecie musieli iść pod górkę, albo zejść na przykład z Grand Bazaru czy z meczetu Sulejmana do egipskiego bazaru, no to już będziecie szli pod, y, będziecie szli stromo w dół. Albo jeżeli odwiedzicie Fener i Balat, no to wtedy zobaczycie, jak bardzo pod górkę <laughs> trzeba się tam nachodzić. Czy chociażby będziecie spacerować w okolicy Alei Istiklal, czy w okolicy Bejolu, no powiedzmy, że będziecie chcieli sobie na przykład wyjść do wieży Galata, no to już, już wtedy zobaczycie, jak bardzo pod górkę trzeba iść. Także taki jest już Stambuł, trzeba się dużo nachodzić i właśnie dużo tras jest góra-dół, góra-dół, także o tym musicie pamiętać i to wiąże się z tym, że jeżeli przyjeżdżacie do Stambułu, to warto zabrać sobie ze sobą wygodne buty do chodzenia. Numer siedem. Oferowanie herbaty za darmo. I teraz tak, nie, nie chcę, żebyście myśleli, że wszędzie rozdają herbatę za darmo, bo tak nie jest. Ale na przykład czasami w restauracjach jest tak, że po zamówionym posiłku dostajecie herbatę, która nie jest wliczana do rachunku. Nie jest tak wszędzie, także nie nastawiajcie się na to, że herbata będzie zawsze za darmo. Niektóre restauracje tak robią. W niektórych restauracjach doliczają normalnie tą herbatę do rachunku. Ale możecie się spotkać z takimi sytuacjami, często w miejscach turystycznych, że po prostu ktoś zaoferuje Wam herbatę za darmo. Czasami tak jest na Grand Bazarze, tylko że musicie uważać, że jeżeli sprzedawcy zapraszają Was na darmową herbatę, no to zazwyczaj oni liczą na to, że Wy u nich coś kupicie, więc um, też niekoniecznie, jeżeli nie, nie chcecie nic kupić, to może niekoniecznie trzeba z tej oferty darmowej herbaty korzystać. Natomiast no, może się tak zdarzyć, że tak jak mówię, czasami ktoś Wam może zaoferować za darmo, czasami też właśnie ktoś coś będzie chciał w zamian, jakieś zakupy, więc na to uważajcie, ale tutaj głównie chodzi mi o to, że czasami w restauracjach po prostu dostajecie po posiłku herbatę, która nie jest wliczana do rachunku i to się zdarza czasami, także nie bądźcie zaskoczeni. Numer osiem to otwarte sklepy w każdy dzień, a nawet w święta. Więc chodzi o to, że w Stambule nieważne czy jest piątek, poniedziałek, sobota czy niedziela, Sklepy wszystkie są otwarte zawsze, zazwyczaj od dziesiątej do dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej. Jeżeli chodzi o supermarkety, no to zazwyczaj od dziewiątej do dwudziestej drugiej czy dwudziestej pierwszej. Wiadomo, te takie mniejsze markety lokalne mogą być nawet otwarte dłużej. W każdym bądź razie, nawet jeżeli mamy na przykład Nowy Rok, czy jakieś religijne święto, czy to Ramadan, czy święto ofiarowania, to sklepy wciąż są otwarte. Wprawdzie, jeżeli chodzi właśnie o Nowy Rok, czy pierwszy dzień Ramadanu, to zazwyczaj one otwierane są trochę później, bo około godziny trzynastej. Natomiast yy, no, zawsze jest tak, że są te sklepy otwarte, co może i nie tylko supermarkety, ale inne sklepy również, czy galerie handlowe są otwarte i myślę, że to może być zaskoczeniem dla nas, dla Polaków, ponieważ no, w Polsce od już bardzo dawna sklepy są w niedzielę zazwyczaj zamknięte. Dlatego o tym wspominam. Też coś mi się obiło uszy, że jest dyskusja, że być może będą zmiany w Turcji i na przykład w święta czy w niedzielę będą sklepy zamknięte, aczkolwiek szczerze mówiąc bardzo wątpię, że taka sytuacja będzie miała miejsce. Numer dziewięć. Śnieg. Tak, wciąż dostaję wiadomości z zaskoczeniem, kiedy na przykład zapostuję, że w Stambule spadł śnieg. Często jest takie przekonanie, że w Stambule czy w całej Turcji zawsze jest ładna pogoda, zawsze jest słonecznie, dlatego że wiele osób, kiedy myśli o Turcji, to myśli o tureckiej rivierze, gdzie, gdzie są palmy, dużo słońca. W Stambule też mamy dużo słońca, ale też mamy generalnie cztery pory roku, chociaż te zimy nie są takie jak w Polsce i nie co roku sypie śnieg i zazwyczaj jeżeli już mamy śnieg, no to on nie utrzymuje się jakoś długo, e, maksymalnie kilka dni, a często jest tak, że po prostu na drugi dzień już y, nie ma śladu po śniegu, ale też może się utrzymywać. No tak pamiętam, że kiedyś nawet przez prawie tydzień utrzymywał się śnieg. Więc tak jak mówię, nie jest to reguła, bo zazwyczaj tutaj zimy są raczej deszczowe, a nie śniegowe, aczkolwiek zdarza się i przez, w tamtym roku spadł śnieg, w tym roku też i podobno ma być więcej śniegu, więc okazjonalnie zdarza się, że przez cały rok nie mamy śniegu, ale zazwyczaj ten śnieg czasami pojawia się w Stambule i zazwyczaj no, jest to styczeń, luty, czasem też w marcu. Ale tak jak mówię, on nie utrzymuje się długo, aczkolwiek no, trzeba mieć to na uwadze. I ostatnia rzecz, dziesiąta, która może Was zaskoczyć, to różnica w cenach biletów do muzeów dla turystów i dla obywateli Turcji. Z tym, że jeżeli dużo podróżujecie po świecie, głównie poza Europę, to to nie będzie dla Was żadnym zaskoczeniem, dlatego że takie praktyki są dość popularne w wielu krajach, szczególnie w Azji i chyba też czytałam, że w Ameryce Południowej. Natomiast tutaj nie mam pewności.
Ale na przykład w większości krajów w Europie, czy ja w ogóle w Europie z czymś takim się nie spotkałam. Dlatego jeżeli na przykład głównie podróżujecie po Europie i przyjedziecie do Turcji, to to może być dla Was zaskoczeniem, że ceny biletów dla, do muzeów dla turystów są wyższe niż dla obywateli Turcji. Także miejcie to na uwadze, więc często na przykład jeżeli będziecie widzieć tablicę z informacją o wejściówkach do danego obiektu, to zobaczycie, że ceny dla obywateli Turcji są dużo niższe. Oczywiście ceny dla Turków raczej nie są podane w języku angielskim, więc zazwyczaj one są tylko w języku tureckim, ale no miejcie to na uwadze. Dajcie znać, czy o tym wszystkim już wiedzieliście, czy ten film okazał się dla Was pomocny, a może byliście już w Stambule i jest coś, co, czego nie wymieniłam, a Was bardzo zaskoczyło, także dajcie znać w komentarzach, czekam na Czekam na Wasze opinie. No i oczywiście pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał po więcej ciekawostek o Stambule, historii i zabytkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.